arhn dot E U.
Po konsolowej premierze Grand Theft Auto Vice City można było mieć nadzieję, że plotki na temat G T A przestaną być tematem numer jeden w growej prasie. Nowa odsłona cyklu trafiła właśnie do sklepów, nie było więc powodów do teoretyzowania na temat tego, co się w studiu Rockstar North gotuje. Ten piękny stan równowagi trwał mniej więcej dwa krótkie miesiące. Wszystko za sprawą wydawcy Take-Two Interactive, które zaraz po premierze Vice zarejestrowało domenę dla gry Grand Theft Auto San Andreas, co natychmiastowo wywęszone zostało przez reporterów świętej pamięci brytyjskiego serwisu Reserve kropka co kropka U K. Nauczeni doświadczeniem, fani rozpoczęli więc przegrzebywanie sieci w poszukiwaniu dalszych informacji, licząc zgodnie z tradycją na coroczną premierę w październiku. Minęła jednak wiosna, później lato, przewidywany termin premiery zbliżał się nieubłaganie, a gracze nie doczekali się nawet oficjalnego potwierdzenia istnienia gry. Pojawiły się za to niepokojące informacje o tym, że Rockstar North podzielone zostało na mniejsze ekipy pracujące nad osobnymi projektami, w tym ogłoszoną trzydziestego pierwszego lipca brutalną grą akcji Manhunt. Premiera Manhunta przewidywana była na listopad, co oznaczać mogło, że G T A jednak nie pojawi się w sklepach w dwa tysiące trzecim roku, by gry nie kanibalizowały wzajemnie swojej sprzedaży. Półoficjalnym potwierdzeniem przypuszczeń był również raport finansowy Take-Two, firmy matki studia, który nie przewidywał żadnych nowych produktów z G T A w nazwie na rok fiskalny dwa tysiące trzeci. I faktycznie listopadowemu Manhuntowi nie towarzyszył żaden nowy tytuł tej serii. Na graczy, którzy kupili nową grę Rockstara, czekała jednak miła niespodzianka. Akcja Manhunta toczyła się bowiem rzekomo w tym samym świecie co omawiana przez nas seria, a Cancer City leżeć miało niedaleko Liberty. Na pełnoprawny powrót do uniwersum fani musieli poczekać jednak kolejny rok, o czym poinformowano ich wreszcie pierwszego marca dwa tysiące czwartego roku, piętnaście miesięcy od pierwotnego przecieku. Fani G T A nawet dziś nie są zgodni w kwestii tego, czy najlepszą grą uniwersum trzy D serii było wydane w dwa tysiące drugim Vice City, czy jego następca San Andreas. Pewnym jest natomiast, że gdy trafiła na PlayStation dwa dwudziestego szóstego października dwa tysiące czwartego roku, to właśnie ta druga była największą, najambitniejszą i najbardziej złożoną z dotychczasowych produkcji studia Rockstar North. Kolejny segment materiału dotyczył będzie fabuły i zakończenia gry. Jeżeli chcesz uniknąć spoilerów, przewiń materiał do fragmentu oznaczonego na ekranie.
Głównym bohaterem jest Carl Johnson, znany swoim znajomym jako C J. W młodości członek lokalnego gangu Grove Street Families w mieście Los Santos w stanie San Andreas. Po śmierci brata w drugiej połowie lat osiemdziesiątych wyjeżdża szukać szczęścia w Liberty City, gdzie zostaje złodziejem samochodów dla znanego z G T A trzy Joeya Leone. Gra rozpoczyna się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Konkurencyjny gang Ballasów inicjuje strzelaninę na Grove Street, w wyniku której ginie matka C J'a. To skłania protagonistę do powrotu do domu i pojednania się z rodziną i przyjaciółmi.
After five years on the East Coast, it was time to go home.
W drodze z lotniska zostaje jednak zatrzymany przez swoich dawnych wrogów, skorumpowanych policjantów oddziału Crash, Pulaskiego, Hernandeza i szefa szajki Tenpenniego. By móc kontrolować jego zachowania, grożą, że jeśli nie będzie słuchał ich rozkazów, wrobią go w morderstwo policjanta, po czym wyrzucają z samochodu, obiecując, że będą go obserwować.
Grove Street, home. At least it was before I fucked everything up.
Na Grove Street okazuje się, że sytuacja nie wygląda najlepiej. Gang Grove Street Families jest w rozsypce. Większość terytoriów miasta kontrolują teraz Ballasi i Vagosi, spychając potężną kiedyś grupę na ubocze. C J decyduje, że trzeba przywrócić dawną chwałę swojej rodzinnej dzielnicy i postanawia zostać w Los Santos, by pomóc w odbudowie reputacji gangu. Nie jest to jednak proste. Jego dawni członkowie popadli w narkotyki, a nawet najbliżsi przyjaciele bohatera, brat Sweet oraz sąsiedzi Ryder i Big Smoke, nie są zadowoleni z faktu, że Carl zniknął, gdy był im potrzebny najbardziej. Mimo nieprzychylności losu, ekipie C J'a udaje się odzyskać część utraconych terytoriów. Podczas jednej z takich rutynowych akcji bohater otrzymuje telefon od Cezara, lidera zaprzyjaźnionego gangu Aztecas i chłopaka Kendl, siostry Carla. Cezar zdradza mu, że za kulisami orkiestrowana jest jakaś większa intryga. Ryder, Big Smoke, Crash oraz Ballasi kolaborują potajemnie, widziani przy tym samym samochodzie, z którego zastrzelono matkę C J'a. Mimo tego Carl i Sweet wpadają w zastawioną na nich pułapkę. Sweet trafia do więzienia, jego brat zostaje porwany przez gliniarzy i wyrzucony na pustkowiu. Tenpenny stawia Carlowi ultimatum. Jeśli postawi stopę w Los Santos i spróbuje przeszkodzić w planach kolaborantów, jego brat zginie w więzieniu. Z pomocą przychodzi mu Cezar, działający jako informator, przesyłając najświeższe wieści z Los Santos, podczas gdy Carl próbuje stanąć na nogi, remontując stary warsztat samochodowy w mieście San Fierro. Tu poznaje ważnego partnera biznesowego, niewidomego lidera lokalnej triady Wooziego, a także agenta rządowego Mike'a Torino, który obiecuje C J-owi uwolnienie Sweeta w zamian za wykonanie jego brudnej roboty. Wraz z Cezarem Carl sabotuje jednocześnie operację Big Smoke'a, które jednoznacznie wskazują na jego udział w produkcji i dystrybucji narkotyków. Zabija przy tym kierującego dostawami Rydera.
Dzięki współpracy z Wooziem i udziałom w jego kasynie w Las Venturas, Carl ma wreszcie środki, doświadczenie i znajomości, by wrócić do Los Santos. Torino dotrzymuje słowa i pociąga za odpowiednie sznurki, by zwolnić Sweeta. Na światło dzienne wychodzą również przekręty policji, ale korupcja sięga tak głęboko, że Tenpenny z braku dowodów nie trafia do więzienia. To powoduje, że Los Santos pogrąża się w chaosie, a po mieście przetacza się fala brutalnych zamieszek. Carl wykorzystuje zamieszanie, by zabić Big Smoke'a, który przeistoczył się w barona narkotykowego. Tenpenny, znienawidzony przez mieszkańców, próbuje uciec z miasta ze skradzionymi pieniędzmi z handlu narkotykami, ale w finałowym pościgu samochodowym rozbija się i ginie, pokonany przez własną chciwość. San Andreas było przygodą o gigantycznej skali. Składało się z aż stu misji fabularnych, trwających łącznie dłużej niż obie poprzednie części razem wzięte i pełniło rolę spoiwa łączącego luźno powiązane ze sobą G T A trzy i Vice City. Czas akcji wpasowuje się idealnie w sam środek między latami osiemdziesiątymi Vice i dwutysięcznymi w Trójce. Wielu bohaterów, którzy mieli swój udział w historii Vice City, doczekuje się swojego epilogu. W ten sposób dowiemy się na przykład, że Ken Rosenberg, towarzysz Tomiego, wrócił do współpracy z gangami Liberty City po tym, jak jego nałóg narkotykowy zmusił go do rozstania się ze swoim dotychczasowym pracodawcą. Jest to również prolog do wydarzeń z G T A trzy. To tu dowiadujemy się, w jakich okolicznościach Catalina poznała głównego bohatera tamtej gry, a i operacje Salvatora Leone stają się na dalszym etapie gry ważnym elementem fabularnym. W jednej z misji odwiedzimy nawet wycinek Liberty City. O tym, jak ważnym dla San Andreas była fabuła i jej ciągłość fabularna względem pozostałych odsłon gry, świadczy darmowy dwudziestominutowy film The Introduction stworzony przez Rockstar na silniku gry, który służy jako bezpośrednie powiązanie wydarzeń w Vice City z San Andreas. Po raz kolejny głosów bohaterom użyczyły gwiazdy najwyższego kalibru. Od powracających ulubieńców z G T A trzy i Vice City po zupełnie nowe twarze takie jak Samuel L. Jackson w roli Tenpenny'ego, Chris Penn jako Edward Pulaski czy Peter Fonda w roli The Truth. Większość z ról gangsterów obsadzono raperami wywodzącymi się z zachodniego wybrzeża. Wśród nich znaleźli się między innymi Ice-T, The Game, Kid Frost czy M C eight. Dla kontrastu w rolę C J'a wcielił się nieznany i debiutujący wówczas raper Young Maylay. Mimo swojego wielkiego nacisku na to, by otoczenie San Andreas było bliskie graczom, nowa gra Rockstar była od swoich poprzedniczek zupełnie inna z uwagi na swoją skalę. Producenci chcieli stworzyć gigantyczny, otwarty świat dający grającemu masę możliwości i faktycznie mapa San Andreas mogła pomieścić w sobie całe G T A trzy i Vice City i zmieścić jeszcze deser. Dzięki nowej technologii strumieniowania danych w locie gra nie musiała już doczytywać danych. Zamiast tego na bieżąco usuwała z pamięci i ładowała potrzebne fragmenty mapy.
Stan San Andreas mieścił w sobie aż trzy duże miasta, każde porównywalne rozmiarowo z miastami poprzedników, a także szereg pomniejszych wsi i setki innych punktów widokowych wartych odwiedzenia. Tak duży, bogaty obszar musiał być oczywiście odpowiednio wypełniony, dlatego po raz kolejny liczba pojazdów dostępnych w grze uległa niemal podwojeniu. Wśród stu osiemdziesięciu pojazdów znalazła się masa nowych motocykli, samochodów, helikopterów, samolotów, ale również startujące pionowo odrzutowce, plecaki odrzutowe, gokarty, a nawet kombajny i spadochrony. Największą innowacją był jednak kompleksowy system R P G, który odpowiadał za naszą kondycję fizyczną. Mogliśmy przybierać na masie jedząc fast foody, potem rzeźbić na siłowni, brać lekcje latania w odpowiednich szkołach lub po prostu odpowiednio często pilotując. Jeżdżąc na rowerach poprawialiśmy kondycję, na motorach zmniejszaliśmy prawdopodobieństwo na to, że z nich spadniemy przy kraksie. Poszerzono także naszą gamę umiejętności. C J nauczył się wspinać, mógł wreszcie po raz pierwszy w serii pływać, a nawet nurkować, a przechodząc dodatkowe szkolenia mogliśmy też nauczyć się sztuk walki. Dynamikę niektórych poziomów zmieniał również nowy tryb skradania się, umożliwiający eliminowanie przeciwników bronią białą bez zwracania uwagi pozostałych wrogów. Ten przydawał się również w nowej minigrze umożliwiającej rabowanie domów. Wraz z używaniem gnatów rósł nasz poziom doświadczenia ich wykorzystywania, ułatwiając celowanie, zwiększając ich zasięg, a nawet pozwalając na ułatwione poruszanie się podczas celowania. Do walki nie musieliśmy iść zresztą sami, bo wciskając odpowiedni przycisk mogliśmy grupować członków naszego gangu i wyruszać do boju w paroosobowej grupie, co również kontrolowane było przez poziom naszego respektu. Pojawiła się też mechanika wojen gangów, w ramach których mogliśmy podbijać terytoria innych grup i bronić własnych. Nowych funkcji wprowadzonych w San Andreas jest tak wiele, że można by napisać o nich książkę. Pasażerowie mogli teraz przeprowadzać tak zwane drive-by, czyli strzelać w przeciwników z pędzącego wozu. Mogliśmy przebierać się w jedno z dziesiątek ubrań, a także strzyc się u fryzjera, co również wpływało na to, jak postrzegali nas niegrywalni bohaterowie. Zmiany w statystykach były także odzwierciedlane w naszym wyglądzie. Niewyćwiczony C J będzie grubym powolniakiem, a Packer umięśnionym ideałem dla kobiet. Kobiet, które w San Andreas mogliśmy zabierać na randki, budując przy tym statystyki naszego romantyzmu. Z jednej strony Rockstar chciał w ten sposób udobruchać malkontentów, którzy krytykowali firmę za wprowadzenie w Trójce i Vice City prostytucji. Jednocześnie jednak wprowadzili się w ten sposób w nie lada kłopoty. Gra trafiła do amerykańskich sklepów z oznaczeniem mature, oznaczającym, iż mimo wielu treści dla dorosłych nie zawiera żadnych elementów o zabarwieniu erotycznym. Twórcy modów do gry niemal ekspresowo zdali sobie jednak sprawę z tego, że to nieprawda i że w kodzie gry znajduje się ukryta, nieaktywna minigra, w której dziewczyna głównego bohatera zaprasza go na kawę.
Wyszło wówczas na jaw, że gdy autorzy zdali sobie sprawę, iż tryb pozwalający na uprawianie seksu oznaczałby dla nich klasyfikację Adult Only, co równałoby się z brakiem zgody na publikację od Sony, pozbyli się go. W pełnej wersji gry w miejsce dodatku usłyszeć można jedynie okrzyki rozkoszy na tle budynku, w którym przebywają postaci. Zaskoczeni moderzy odkryli jednak, że pliki minigry nie zostały usunięte, a jedynie wyłączone i w lato dwa tysiące piątego roku, niedługo po premierze pecetowej wersji gry, przygotowali łatkę odtwarzającą oryginalną zawartość. Pojawienie się modyfikacji nazwanej Hot Coffee oznaczało gigantyczne kłopoty dla Rockstar. Gra musiała zostać usunięta z półek, gdyż jej klasyfikacja nie była już aktualna. Organizacja E S R B zmieniła ją po krótkim śledztwie na nieszczęsne Adult Only. Tytuł zniknął ze sklepów na długie miesiące, oznaczając gigantyczne straty dla studia, ale równie szkodliwe były pojawiające się ze wszystkich stron pozwy związane ze sprzedawaniem źle opisanego produktu. Ciężko określić, ile kosztowało Take-Two ratowanie sytuacji, ale wiadomo o przynajmniej jednym pozwie zbiorowym, który skończył się ugodą na kwotę dwudziestu milionów dolarów. W odpowiedzi na kontrowersje Rockstar przygotowało nową wersję gry, z której usunięto wszystkie ślady po minigrze, dzięki czemu mogło ona wrócić do sklepów w nowej wersji i ze starą klasyfikacją M. Studio wyraźnie pogniewało się również na graczy pecetowych, bo poprawione wydanie gry naprawiało co prawda szereg problemów, ale blokowało wszelkie próby modyfikacji, bezceremonialnie wieszając się. Afera Hot Coffee nie miała za to większego wpływu na Europę, gdzie gra wydana była z najwyższą możliwą klasyfikacją P G osiemnaście, która nie narzucała na wydawcę takich samych ograniczeń co amerykańskie Adult Only. Zmian doczekał się również silnik fizyczny gry, zainspirowany podobno wyścigową serią Midnight Club Rockstar Games. Pojazdy mogły teraz eksplodować trafione we wlew paliwa, a wozy, choć utraciły trochę szczegółowości tekstur, nadrabiały złożoną geometrią i możliwością niezależnego oddzielania zderzaków od reszty pojazdu. Wyjątkiem były wprowadzone na potrzebę San Andreas rowery, których nie dało się uszkodzić w żaden sposób. Z nową mechaniką pojazdów wiązał się również nowy silnik odtwarzania radia w grze. W San Andreas wprowadzono dynamiczny miks. Każda audycja i każdy utwór przechowywane były osobno i łączone ze sobą losowo z odpowiedniej puli utworów dla każdej ze stacji, powodując, że słuchane w grze za każdym razem oferowały nam inną kolejność utworów. Umożliwiło to również wplecenie w audycję motywów fabularnych, na przykład wiadomości, które odtwarzały się dopiero po ukończeniu odpowiednich misji. Bardziej prymitywna forma tego systemu istniała już w G T A trzy i Vice City, ale tam zamiast wplatać przerywniki fabularne w radio, było ono po prostu tymczasowo wyciszane.
Posiadacze wydań konsolowych gry mieli dostęp również do dodatku niedostępnego na komputerach. Minigry Rampage, czyli znane ze wszystkich poprzednich odsłon szały zabijania, pojawiły się w San Andreas wyłącznie na konsolach i tylko w postaci dziwnego trybu dwuosobowego, w którym obaj gracze dzielą jeden ekran. W wersji pecetowej Rampage zostały usunięte całkowicie z braku ustandaryzowanego wówczas systemu lokalnej gry wieloosobowej na komputerach. Oprócz znajdziek szału zabijania w konsolowym wydaniu gry, dostępne były też znajdźki Free Roam, dające dwóm graczom możliwość w miarę wolnego zwiedzania San Andreas. Gdzie nie dało rady Rockstar, podołali gracze, tworząc cały szereg wieloosobowych modów do pecetowego San Andreas, które cieszą się niezwykłą popularnością nawet dziś. Najpopularniejsze to Multi-Theft Auto oraz S A M P, dodające do gry pełnoprawny sieciowy tryb wieloosobowy wraz ze wsparciem dla skryptów, edytorem map oraz szeregiem nowych funkcji niedostępnych w podstawowym wydaniu gry. Wydanie San Andreas oznaczało również, że uniwersum trzy D serii stało się kompletne. Poznaliśmy koniec historii w G T A trzy, poznaliśmy jej początek w G T A Vice City i sam jej środek w San Andreas. Było ono również spodziewanym hitem dla studia, bijąc na głowę wszystkie poprzednie odsłony cyklu, stając się i pozostając do dziś najlepiej sprzedającą się grą na PlayStation dwa, rozchodząc się na niej w ponad siedemnastu milionach egzemplarzy. Mimo że trylogia stała się kompletna, w ramach uniwersum gier trzy D wydano jeszcze trzy tytuły poboczne. dwudziestego szóstego października dwa tysiące czwartego roku, w dniu premiery San Andreas, na Game Boy Advance wydano również G T A Advance. To miało być pierwotnie prostym dwuwymiarowym portem G T A trzy na przenośną konsolę Nintendo w stylu G T A jeden i dwa na Game Boya, ale z uwagi na problemy techniczne z adaptacją niektórych zadań zdecydowano na przebudowanie jej w prequel. Gra rozpoczyna się w roku dwa tysiące i skupia się na drobnym rzezimieszku Majku wypełniającym misję dla mafii. Fabuła gry służy jako prolog dla G T A trzy i kończy się wydarzeniami poprzedzającymi bezpośrednio rozpoczęcie trójki, w tym aresztowaniem eight Balla. Ograniczenia sprzętowe Game Boya oznaczały, że rozgrywka serii cofnęła się ponownie do widoku z lotu ptaka i zabawy bardzo podobnej do pierwszego G T A z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Podobnie jak tam, akcja toczyła się w dwóch wymiarach, ale budynki renderowane były w trzy D. Nowością była za to symulacja trójwymiarowości pojazdów. Te, choć składały się tylko z płaskich grafik, mogły być przewracane, podobnie jak w trójwymiarowych odsłonach, co symbolizowane było zmianą grafiki pojazdu na jego wersję do góry nogami.
Była to również pierwsza odsłona serii zawierająca wyświetlający się na ekranie prędkościomierz. Choć dość imponujące technologicznie, wykorzystujące bogato takie sztuczki jak skalowanie obrazu czy renderowanie trójwymiarowych obiektów na bardzo ubogim sprzętowo handheldzie Nintendo, Grand Theft Auto Advance nie spotkało się z entuzjazmem fanów. Krytykowano je za prehistoryczny, niewygodny, powolny silnik, słabą fabułę i niską grywalność. Podważa się również jej kanoniczność w ramach świata gry. Był to pierwszy tytuł z G T A w tytule powstały bez udziału Rockstar North, za grę odpowiedzialne było studio Digital Eclipse i co najważniejsze bez Dana Housera, autora scenariuszy do wszystkich pozostałych gier cyklu od G T A trzy wzwyż. Gra nie pojawia się nawet jako jedyna na oficjalnej stronie serii Grand Theft Auto, mimo faktu, iż figuruje tam nawet niekanoniczne London nineteen sixty-nine. Lepiej w opinii graczy dały sobie radę dwa kolejne projekty poszerzenia historii cyklu. Wydane na PlayStation Portable, a potem PlayStation dwa, Liberty City Stories i Vice City Stories, obie pełniące rolę wstępów do swoich tytułowych odpowiedników. Te cieszyły się niezwykłym powodzeniem, gdyż udało im się w miarę bezkompromisowo przenieść na kieszonkową platformę Sony niemal wszystkie aspekty swoich dorosłych odpowiedników, co było wówczas wyczynem niezwykle imponującym. Wszystko za sprawą nowego silnika stworzonego przez Rockstar Leeds, który umożliwił przeportowanie zasobów G T A trzy i V C na P S P. W Liberty City Stories po raz kolejny powracaliśmy do miejsca akcji G T A trzy, choć tym razem do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego i przyglądaliśmy się perypetiom mafii Forellich z perspektywy Toniego Ciprianiego. L C S było pierwszą od czasów London nineteen sixty-nine grą w cyklu, którą można nazwać zestawem dodatkowych misji. Oparta była o mechaniki przeniesione z Vice City, w tym powrót motocykli i mapy, ale sama nie wprowadzała zbyt wielu innowacji, całkowicie ignorując modyfikacje wprowadzone w San Andreas. W dodatku toczy się na mapie niemal identycznej do tej z G T A trzy, z tylko szeregiem kosmetycznych zmian związanych z trzyletnią różnicą między czasem akcji tych gier. Wydanie P S P zawierało za to dwie ekskluzywne opcje niedostępne w ich późniejszym wydaniu na P S dwa. Tą najważniejszą był tryb multiplayer, kompletna nowość i pierwszy pełnoprawny tryb wieloosobowy od czasów G T A dwa. Za pomocą trybu ad hoc, czyli połączenia lokalnego, do sześciu graczy mogło wziąć udział w jednym z siedmiu trybów rozgrywki. Od standardowych pojedynków, przez wzajemne wykradanie sobie pojazdów, po wyścig polegający na dostarczeniu określonych samochodów do skrytek. Z uwagi na brak zunifikowanego systemu sieciowego na PlayStation dwa, ta wersja gry nie zawierała trybu online. Drugą opcją dostępną tylko na P S P była możliwość wgrania do gry swoich własnych ścieżek muzycznych z pomocą zewnętrznej aplikacji. Przed premierą Liberty City Stories funkcja ta istniała wyłącznie w wydaniach Xboxowych i P C-owych G T A trzy wzwyż.
Vice City Stories szło za ciosem, wysyłając graczy ponownie na wycieczkę do wirtualnego odpowiednika Miami. I również w tym wypadku gra przypominała bardziej zestaw dodatkowych misji niż pełnoprawny sequel. Miejscem akcji było Vice w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym, na dwa lata przed eskapadą Tomiego Vercettiego, a głównym bohaterem Victor Vance, brat Lance'a, znany nam przedtem wyłącznie z faktu, że umierał w intrze oryginalnego Vice City. Jego historia różni się od dotychczasowych tym, że Vic nie chce być kryminalistą, wręcz przeciwnie, jest żołnierzem, który zostaje mimowolnie wplątany w narkotykową aferę. Vice City Stories było grą o odmiennym tonie względem swoich poprzedników. To za sprawą faktu, że była to pierwsza oficjalnie kanoniczna gra, w której tworzeniu nie brało udział szkockie studio Rockstar North. To zajęte było innym projektem, więc V C S stworzone zostało od początku do końca przez angielskie Rockstar Leeds, które wcześniej asystowało przy produkcji poprzednika i które to odpowiedzialne było za stworzenie silnika, na którym operowała gra. Różnica w tonie widoczna jest wyraźnie chociażby w pomyśle krzyżowania rzeczywistych bohaterów z fikcyjnym światem gry, czego najpopularniejszym przykładem jest odbywający się w Vice City koncert piosenkarza Phila Collinsa. Podobnie jak w przypadku Liberty City Stories, V C S w wersji P S P znów zawierało w sobie pełnoprawny tryb wieloosobowy. Gra szczyciła się też szeregiem małych, ale znaczących poprawek, na przykład punktami kontrolnymi w trakcie misji, które umożliwiały kontynuowanie zadania od pewnego momentu, a nie jak było do tej pory, zmuszając nas do ich ponownego rozpoczęcia. Rozwinięto również znany z Vice City system kupowania nieruchomości, w ramach którego mogliśmy przekształcać je wedle własnego uznania w różne biznesy. Victor, biorąc przykład z C J'a, nauczył się również pływać. Liberty City Stories i Vice City Stories były pierwszymi w pełni kanonicznymi częściami serii, których nie wypuszczono nigdy na platformie P C. Podczas gdy Rockstar Leeds pompowało kolejne poboczne tytuły, by zmaksymalizować zyski z leciwego już uniwersum trzy D, Rockstar North nie spoczywało na laurach, pracując ciężko nad nową generacją Grand Theft Auto. Stworzenie nowej, wielkiej kradzieży aut na pojawiające się już na horyzoncie PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt wymagało jednak wielkiego nakładu pracy i wielu lat przygotowań. Wszystko jednak zaczęło się od tenisa stołowego. To już jednak temat na kolejną część Grand Theft Auto w pigułce.